Cześć, mam na imię Paulina i na co dzień zarządzam agencją social media. A to jest kanał, na którym opowiadam o brand marketingu i biznesie. Dlatego jeżeli chcesz być na bieżąco, to kliknij przycisk subskrybuj. W dzisiejszym odcinku opowiem, jak nostalgia za latami 90. napędziła powrót do stuletniej marki sportowej Fila. Podczas gdy jeansy typu mom, trampki na platformie i inne trendy z lat 90. były uważane za przestarzałe, teraz są modne. Pomimo trwającej obecnie mody na fast fashion, Fila zamiast uwzględniać szybkie zmiany trendów na rynku, wykorzystała trwającą obsesję na lata 90. i udoskonaliła strategię marki, aby skupić się na swoim stuletnim dziedzictwie. Streetwear jest wyceniany powyżej 100 miliardów dolarów, a prawie 71% milenialsów i 74% konsumentów generacji Z upodobało sobie ten styl jako codzienny, zgodnie z raportem PwC z 2018 roku. W 1996 roku Fila była trzecią co do wielkości marką obuwia sportowego na świecie i drugą co do wielkości pod względem sprzedaży butów do koszykówki, stojąc jedynie za Nike. Przypuszczam, że byłam trochę za młoda, żeby tego doświadczyć w tamtym czasie i ciężko mi sobie wyobrazić, że obecnie Fila dołączyła do czołówki jednej z najlepszych marek obuwia sportowego. Podejrzewam, że to dotyczy również wielu z Was. Więc pojawiają się pytania. Co zrobili, że znowu zaczęli być cool tak jak w latach 90. I jak powrócili pozornie znikąd? W tym wideo spojrzymy na przyczyny wzrostu, upadku i ponownego wzrostu. Wracając na chwilę do korzeni marki, Fila została założona przez dwóch braci w 1911 roku we Włoszech, a obecnie ma biura w 11 krajach na całym świecie. Z Włoch przenieśli się do Stanów Zjednoczonych, potem w inne części Europy i następnie do Korei Południowej. W ostatnim czasie położyli też nacisk na Chiny. Oto kilka podstawowych liczb sprzedaży, które moim zdaniem bardzo dobrze obrazują wszystkie te wzrosty i spadki. W 1997 roku ich sprzedaż sięgała 1 400 000 000 dolarów. W 2003 roku było to, tylko biorąc pod uwagę ich poprzednie wyniki, 792 miliony dolarów, czyli prawie o połowę mniej. W 2016 roku niewiele się zmieniło, ale widać już niewielką poprawę – 821 milionów dolarów. Za to w 2018 roku sprzedaż Fila wzrosła o ponad 200% do 2 miliardów 510 milionów dolarów. Jak mówiłam, jest wiele czynników, które na to wpłynęło, o których zaraz opowiem, ale patrząc na wyniki widzimy, że w 1997 roku nastąpił okres wzrostu, później w latach 1997-2003 nastąpił okres spadku, a poprawa wyników miała miejsce w 2016 roku.
Podjęłam więc próbę nadania sensu tym liczbom i spróbuję Wam przedstawić przyczyny tak drastycznych zmian wyników firmy. Jak wspomniałam, Fila ma ponad 100 lat, ale tak naprawdę przez ponad 60 nie wydarzyło się nic, co sprawiło, że stała się tak popularną marką, jak jest obecnie. Początkowo firma produkowała bieliznę, więc jak się domyślacie, była ona noszona pod ubraniem, przez co nikt nie mógł jej nawet zobaczyć. Korzystali z niej głównie alpiniści i narciarze. Ale wszystko się zmieniło w 1974 roku, kiedy Fila zatrudniła nowego dyrektora zarządzającego, którego zadaniem było stworzenie marki odzieży sportowej na większą skalę. Wtedy jeszcze nie mieli nic wspólnego ani z koszykówką, ani z piłką nożną. Zamiast tego skupili się na sportach takich jak jazda na nartach, tenis czy golf. Po raz pierwszy zwrócili na siebie konkretną uwagę w 1975 roku, kiedy podpisali umowę z jednym z najpopularniejszych tenisistów wszechczasu, Bjornem Borgiem. Kontrakt miał być wielką szansą na otworzenie marce drzwi do społeczności tenisowej. Przez kolejne 15 lat pojawiało się mnóstwo rekomendacji produktów Fila, które zbudowały sobie wizerunek marki oferującej wyższej klasy asortyment dla tenisistów. Zdarzały się sytuacje, że Fila, aby zachować ten wizerunek, odmawiała sprzedaży swoich produktów u sprzedawców detalicznych, którzy nie cieszyli się dobrą renomą lub po prostu nie byli popularni na rynku. Sprzedawali wyłącznie swoje produkty w takich miejscach jak Nordstrom i Macy's, amerykańskich sieciach luksusowych domów towarowych. W 1988 roku zaczęli mieć problemy z zapasami, co doprowadziło do masowego obniżania cen wielu ubrań Fila w Stanach Zjednoczonych. Jak się pewnie domyślacie, takie obniżki nie są domeną dóbr luksusowych. W świadomości klientów buduje się obraz marki, która próbuje sprzedać im drogi produkt, który nie jest tyle wart, skoro w końcu jego cena ulega zmniejszeniu. Marka traci nieco na wartości w momencie, kiedy staje się bardziej dostępna dla osób o niższych dochodach. I właśnie to zdarzenie miało według mnie ogromny wpływ na to, co wydarzyło się nieco później. Przez te de facto niecelowe działania asortyment Fila stał się bardziej dostępny dla społeczności miejskiej i ulicznych graczy koszykówki. Było to około 990 roku. To trochę spekulacje, ale myślę, że marka przypadkowo zaczęła przyciągać tę grupę demograficzną i kiedy zorientowała się, co się dzieje, to podjęła szybkie decyzje związane z obraniem nowego kierunku rozwoju marki. W pierwszej połowie lat 90. byli jeszcze elitarną marką tenisową, ale powoli zaczynali stawać się bardziej dostępną marką sportową. Szczególnie istotne było dla nich dotarcie do osób zafascynowanych amerykańską koszykówką. A jak się pewnie domyślacie, dla społeczności koszykówki ważne są buty. Podobnie jak w latach 70. XX wieku sponsoring miał zasadnicze znaczenie dla sukcesu Fila 20 lat później. W 1994 roku odważyli się na podjęcie ryzykownego kroku, jakim był długookresowy kontrakt zawarty z obiecującym młodym graczem, który wkroczył do NBA. Grant Hillem z Detroit Pistons. Koszykarz w 1995 roku zdobył nagrodę Rookie of the Year, która napędziła sprzedaż jego butów do ponad 1,5 miliona par.
To był zdecydowanie ich moment. To uczyniło z marki Fila najszybciej rozwijającą się markę obuwia w USA przy wzroście sprzedaży z 70 milionów dolarów w 1991 roku do prawie 376 milionów dolarów w 1995 roku. Mieli plany do dalszego rozwoju i chcieli reinwestować przychód. Byli zaangażowani w różne dyscypliny sportowe, podpisując kolejne umowy mające na celu promocję ich asortymentu z różnymi siatkarzami i piłkarzami. Dokonywali też ekspansji geograficznej i to właśnie w czasie, kiedy mocno zaatakowali Koreę Południową, a ze Stanów Zjednoczonych uczynili swój drugi największy rynek. Zaczęli też projektować nowe linie odzieżowe dla kobiet. W rzeczywistości kupili udział w rynku i wiedzę francuskiej firmy Dorotenis, specjalizującej się w odzieży damskiej, stając się coraz bardziej popularnymi w tej kategorii. Mogłoby się wydawać, że właśnie znaleźli swój sposób na zdobywanie kolejnych rynków, ale nagle coś poszło nie tak. W 1998 roku ich sprzedaż w USA spadła prawie o 50%, a w kolejnych latach było jeszcze gorzej. Zaczęli zamykać sklepy, zwalniać pracowników i zasadniczo cofnęli się tam, gdzie byli w latach 80., prawie całkowicie znikając z amerykańskiego rynku. Pod koniec lat 90. Fila przeżyła dramatyczny kryzys. Żeby ratować firmę, wrócili do tego, co wcześniej dobrze się sprawdzało. Do sponsorowania zawodników tenisowych i turniejów, w których brali udział. Fila też zaczęła otwierać kolejne sklepy w Europie i podniosła ceny, wracając do tych oferujących droższe i bardziej luksusowe produkty. Zbadanie przyczyn powracającej marki modowej jest trudne. Zazwyczaj nie ma jednej decydującej przyczyny, która wyjaśni, dlaczego popularność marek, która upadły, wróciła, ale uważam, że jest kilka potencjalnych powodów, które chciałabym teraz przytoczyć. Pierwszym było prawdopodobnie Nike. Pozwólcie, że to uargumentuję. Początek lat 90. był wyjątkowym czasem dla marek sportowych. Popyt na te produkty był znacznie większy niż kiedykolwiek wcześniej i dlatego żadna z istniejących marek nie była na tyle duża ani na tyle dominująca, aby wypełnić tę lukę. A więc pojawiła się okazja, żeby zaistnieć dla wszystkich sportowych marek. To była szansa na rozwój. Konsumenci wciąż nie mogli zdecydować, która marka oferuje im lepsze produkty. Tak jest w przypadku, kiedy popyt rośnie szybciej niż podaż. Ale w końcu przychodzi moment, że produkcja zaczyna nadążać i wtedy na rynku mają szansę przetrwać tylko ci najlepiej przystosowani do sytuacji. Tak też było pod koniec lat 90. XX wieku. Fila nie wyłapała tego momentu i w końcu wygrało Nike. Drugim powodem prawdopodobnie było to, że mieli zbyt zróżnicowany asortyment. Mówiłam o tym wcześniej, na ilu różnych rynkach działali i być może nie byli na to gotowi. Podejrzewam, że gdyby zainwestowali wszystkie swoje pieniądze i skupili uwagę na jednym rynku, na przykład NBA, to mogliby tam rządzić. Ale zamiast tego postanowili inwestować w kilka różnych obszarów i tak naprawdę wybić się mocniej na którymkolwiek z nich było ciężko. Dodatkowo porównałam sobie największe współprace ze znanymi koszykarzami NBA w latach 90.
Nike miał Michaela Jordana i jego słynne Air Jordany, z którymi trudno konkurować. Reebok miał Shaquille O'Neala, z którym również trudno konkurować. A Fila miała Grant Hilla, który nie pomógł za wiele. Dlaczego? To było w 1997 roku. Hill podpisał siedmioletni kontrakt z Filą o wartości 80 milionów dolarów, co było szaloną transakcją w tamtych czasach. Współpracę nawiązali na 7 lat, a jak większość fanów NBA może zapewne potwierdzić, 3 lata później po podpisaniu kontraktu miał ciężką kontuzję kostki, która trzymała go z dala od boiska. Tak więc w czasach, kiedy Fila walczyła o przetrwanie, nie było to pomocne, że ich główny koszykarz nie brał udziału w rozgrywkach. Kolejnym ważnym powodem było nowe przywództwo Jin Yuna, Koreańczyka. Kiedy w 2007 roku Fila była w nieciekawej sytuacji finansowej, Jin zainwestował 400 milionów dolarów, aby odkupić firmę i poświęcił się przywróceniu marki do życia. To on stoi za sukcesem w Korei Południowej i nie tylko. Kolejny powód może wydawać się najbardziej bagatelnym, ale jakże jest istotny. Marka pochodzi z lat 90., a obecnie wszystko z lat 90. wraca. To tak jakby ludzie szukali pretekstu, aby przynieść coś z tamtych czasów, a coś takiego jak fashion jest idealne. Obecnie mamy też celebrytów, którzy teraz noszą produkty marki Fila, m.in. Kendall Jenner i Rihanna. Są to wpływowe osoby, które mają obserwujących i na których prawdopodobnie wpłyną ich wybory dotyczące mody. I w końcu wielki powrót Grant Hilla. Historia zatoczyła koło, ponieważ w 2018 roku podpisał on dożywotnią umowę na wspieranie marki Fila. Grant Hill jest zapamiętany jako gracz z lat 90. i każdy, kto go śledził, prawdopodobnie kojarzy go z marką. Dlatego powrót do lat 90. w takim stylu jest naprawdę świetny. To by było na tyle. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o moich wyjaśnieniach. Czy uważacie, że są jeszcze inne czynniki, które należy wziąć pod uwagę, analizując sukces, upadek i ponowny sukces marki Fila? Chciałabym poznać Waszą opinię. Dzięki za oglądanie, dajcie łapkę w górę, jeśli Wam się podobało i subskrybujcie kanał.